Już w pierwszym zwariowanym vlogu. Patrzcie na to, znalazłem znak Z. ZZZ, czyli z natury. Znaleźć, zabić, zjeść. To jest pierwszy virtual vlog, czyli vlog. I jesteśmy na przygodzie, jesteśmy w lesie, się zgubiliśmy. Naprawdę, nie mamy pojęcia, gdzie jesteśmy. Jestem z Tomkiem. Możesz się przywitać, Tomek.
Nie.
Dziękujemy. Idziemy randomową ścieżką. Może wrócimy do domu jak Jaś Małgosia. Mam nadzieję, że ten głos się nagrywa. <laughs> Idziemy po skrawkach chleba. Tak, to jest pierwszy zwariowany vlog. Będzie jeszcze 100 więcej zwariowanych vlogów. Tak, szykujcie się. Na pewno nie przerwiemy tej serii. Dziś jest dobry dzień. Ładna pogoda. Można wyjść z domu na spacer. Robię to raz na rok. <laughs> A jaka piękna natura. O. Trzeba uważać, żeby nie pokazać nikogo twarzy. Znaczy nikogo to nie ma, bo i tak jesteśmy skupieni. Nie ma tu żadnych bandytów. A jak będą, to musimy wziąć nasze miecze i łuki. I różdżki. Będziemy robić PvP. O, tu zaraz na lokację pewną pójdziemy. Ciekawa lokacja tu jest. Tylko że będziemy jeszcze musieli <laughs> iść minutę, żeby iść do tej lokacji. Oh my god. Ale to daleko. Musieliśmy iść inną drogą, bo widzieliśmy kilka meneli. <laughs> Wow, what's up? Wow! Pierwszy vlog. Tutaj widzicie te drzewka? Czy są tu jakieś butelki zniszczone? Zobaczmy. To jest ogromny śmietnik. Nie ma tu na razie butelek, jestem zachwycony. Ludzie jednak przestrzegają natury. O, tu mamy tory. Tam są tory. Tu płotko. Co jeszcze można pokazać? Masz jakiś pomysł, Tomek?
Krzak.
Skrzaki?
No jest prosto.
Tutaj mamy skrzaki. O, ktoś tu jadł. Co tu ktoś jadł? Trzy lekkie wafelki. Nie wyrzucił. Nie dotykam tego, bo może to jakiś menel sikał tam, nie? Nikomu nie można ufać w tym świecie. O, wyszliśmy. Wyszliśmy z tego labiryntu. Oh my god, czekaj. Labirynt.
Na tych torach też mogą być problemy. Na przykład pociąg może jechać, nie? Czyli jak ktoś zaśnie na torach, to może być problem. Jak myślicie? Jak ktoś głowę tam na pociąg, to będzie problem? Idę na tory. Idę. <laughs> Idziemy zobaczyć, co jest na torach. Ale piękna okolica. Drugi vlog będzie o basenie. <laughs> Pójdziemy na basen w drugim vlogu. Będzie śmiesznie.
Pociąg jedzie.
Gdzie pociąg? Oh my god. Szybko, Tomek nas goni, Tomek pociąg. Tomek, the Thomas Engine nas goni. Thomas Engine. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Dogania mnie. Ja nie mam siły już iść. O, nie mam siły. Dobra, jeśli ktoś żyje w tym mieście, to tutaj jest mój spot. Tutaj można zrobić spotkanie za 10 lat. Tutaj jest mój spot. Ach, takie ładne kamyczki, tu można usiąść. Trzeba wziąć chusteczkę i można usiąść nad takim czymś, tak, żeby nie pobrudzić spodni. Dobra, będę kończyć vloga. O nie, mój palec widać. Jakieś ostatnie słowa, Tomek?
Nie.
A pozdrowisz kogoś, Tomek? Jakiegoś kolegę?
Nie. Babcię.
To pozdrawiamy babcię, która ma w ten dzień urodziny. Do następnego filmu. Yo!